Strefa EZG, Internetowe Radio Obywatelskie EZG i Adrian Skoczylas.
Czarek Adamski. Witamy pięknie w cotygodniowym podsumowaniu z przymrużeniem oka, rzecz jasna i nie zawsze grzecznie, wydarzeń minionego tygodnia, oczywiście zgierskich wydarzeń.
Oczywiście zgierskich dzisiaj taka trochę deszczowa pogoda.
Tak, paskudna wręcz, powiedzmy sobie. Jak to mówią w Poznaniu, dla samobójców i starych panien podobno to jest pogoda. Nie wiem, dlaczego tak w Poznaniu mówią, ale tak mówią. Nie wiem, jak mówią w Zgierzu, ale jest nieładnie.
A w Zgierzu dla może starych kawalerów to jest pogoda.
Może dla starych kawalerów, tak jest. Oj ty kawalerze, oj ty kawalerze.
A kawaleria a propos Straży Miejskiej, dzisiaj też będziemy o tym mówić po raz kolejny.
Będziemy mówić o absolutorium i chyba od tego to w ogóle zaczniemy, bo to jest najważniejsza z rzeczy tego minionego tygodnia, była sesja Rady Miasta.
Od absolutorium też.
No a oprócz tego musimy pogadać też, co prasa donosi, a nie wiem, czy wiecie, prasy przed wyborami z tygodnia na tydzień w Zgierzu coraz więcej.
Dostatek.
Dostatek aż nadto, nadstatek powiedziałbym, tak, tak, nie, no zdecydowanie.
To dopiero deszczowe.
To dopiero deszczowe. Zdecydowanie tak, będzie dużo prasy. Zresztą niektórzy to już chyba zapomną zupełnie o tym, że ITZ to kiedykolwiek w Zgierzu był, bo...
<laughs> I co?
No właśnie, widzisz, sam ty już zapomniałeś, bo tak dużo jest różnego rodzaju periodyków zgierskich lokalnych, jak grzyby po nomen omen deszczu powstających, że na pewno będziemy się mieli nad czym pochylać dzisiaj.
A teraz się pochylimy nad muzyką.
Możemy się pochylić uchem najlepiej.